Mój drogi synu, nadal mi ufaj i nie rozpaczaj, gdy zmęczenie ciąży na twojej drodze. Podnieś ręce do nieba w tych chwilach, gdy ruch do przodu wydaje się niemożliwy. Pamiętajcie o płonącym ogniu mojej miłości do was i wiedzcie, że jestem z wami. Po prostu nie ufaj ludziom, bo mogą cię rozczarować. Twój duch nie powinien zależeć od uczuć i aprobaty innych. Chociaż zostałeś stworzony, aby doświadczać i dawać miłość, pamiętaj, że jedyną stałą i wieczną miłością jestem ja. Strzeż swojego serca przed tymi, którzy mogą cię porzucić i nie ufaj tym, którzy mogą przestać cię kochać, gdy zabiorą wszystko, co mogą. Nie traktuj priorytetowo tych w swoim życiu, którzy mogą cię zdradzić, zranić twoje serce lub zakłócić twój spokój. Szukałeś nadziei i teraz ona jest tutaj. Modliłeś się o pokój i jest on twój. Jeśli nadszedł czas na odpoczynek, odpocznij. Jeśli chcesz kontynuować swoje zadania, kontynuuj. Niezależnie od tego, czy śpisz w moich ramionach, czy chodzisz cały dzień, moja potężna dłoń ochroni cię przed krzywdą. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam ani opuszczony, nawet jeśli twoi bliscy odejdą. Moja piękna, nieograniczona miłość jest zawsze przy tobie. Błogosławieństwem jest wiedzieć i czuć, że twój niebiański Ojciec bardzo się o ciebie troszczy. Wiem, że potrzebujesz teraz tych afirmacji. Pamiętajcie, że nikt nie żyje samym chlebem, ale każdym słowem, które wypływa z mojego serca. Pokarm, który wam teraz ofiaruję, to zachęta, pokój i wiara. Mój pokój, wychodzę z tobą. Mój pokój daję ci, inny niż świat i inni. Tylko ja mogę zapewnić wam prawdziwy pokój i miłość. Przyjmij je dzisiaj do swojego serca. Próby, przed którymi stoisz dzisiaj, są niczym w porównaniu ze wspaniałymi błogosławieństwami, które dla ciebie przygotowałem.
Jestem tutaj, aby zapewnić cię, że trudności, przed którymi stoisz, wkrótce miną. Stawiłeś czoła wielu wyzwaniom i wylałeś wiele łez, ale moja nieskończona miłość cię wspierała. Pamiętaj, że to nie przypadek, że szukasz pocieszenia w moich słowach. Twoje życie ma cel, który pozostaje niewzruszony, nawet pośród smutku. W obliczu ich najgłębszych obaw moje pocieszenie i łaska były latarnią nadziei. Uspokój swoje zmartwione serce moją miłością i uczuciem. Zostałeś pobłogosławiony życiem i będziesz nadal triumfował, ponieważ nie życzę ci niczego innego, jak tylko zwycięstwa. Zachęcam cię, abyś wstał, zostawił przeszłość za sobą i odważnie przekroczył drzwi, które dla ciebie otwieram. Moje błogosławieństwa przynoszą radość, a nie smutek. Mój dobrobyt nie udźwignie ciężaru długu. Obfitość, którą wnoszę do twojego życia, tylko podniesie cię na duchu. Spójrz w przyszłość, skup się na tym, co jest przed tobą i ignoruj czynniki rozpraszające, czyli negatywnych ludzi, którzy stają ci na drodze. Pamiętajcie o obietnicach zawartych w moich słowach. Jest ich wiele i w każdym kryje się prawda, za którą trzeba podążać. Trzeba całym sercem wierzyć w moją miłość. Pomimo burz i wyzwań, które cię otaczają, zawsze jestem z tobą, gotowy cię wzmacniać i wspierać. Wkrótce zmartwienia, które zaciemniają twój umysł, znikną. Będziesz świadkiem na własnej skórze głębi mojej miłości do ciebie. Znam twoje serce i widzę twoją niezachwianą wiarę. Jeśli masz jakieś pytania, skontaktuj się ze mną. Zawsze jestem tu, żeby wysłuchać i pomóc. Porozmawiajmy o twoich ciężarach, niewyrażonych emocjach i długotrwałym bólu. Mów do mnie swobodnie, nie ma powodu do wstydu. Znam cię doskonale i twoje sekrety są u mnie bezpieczne. Zdecyduj się dzisiaj ze mną porozmawiać i przyjmij wolność i prawdziwe szczęście, które płynie z wolnego serca. Pozbądź się ciężarów, które cię przytłaczają, pozbądź się goryczy i przyjmij głęboką miłość, którą oferuję.
Miłość, która leczy dawne rany, przemienia przekonania, daje wieczną siłę i radość. To nie przypadek, że o mnie śnisz. Jest to boski znak proszący cię o przyjęcie życia i przebaczenie sobie. Oferuję ci moje przebaczenie i otwieram drzwi do dobra i dobrobytu, ale musisz wierzyć w ten dar. Podziel się ze mną swoimi bólami i ciężarami, które ciążą na twoim sercu. Zdaj sobie sprawę, że twoje własne siły nie wystarczą, aby pokonać te wyzwania. Rozwiązań, których szukasz, nie znajdziesz w przyziemnych rzeczach i ludziach. Potrzebujesz nadprzyrodzonej interwencji, możliwej tylko w mojej obecności. Skoncentruj się, nie rozpraszaj się ani nie schodź na boczny tor. Nie zostałeś stworzony do życia w smutku i niewoli. Nie zadowalaj się czymś mniejszym niż przeznaczenie w obfitości. Jeśli dzisiaj zaoferuję Ci uzdrowienie, jeśli podniosę Cię z samotności, która Cię otacza, otwórz swoje serce, aby zaakceptować i objęć to błogosławieństwo. Przygotuj się do życia pod baldachimem mojej miłości i łaski. Obdarowałem Cię wiarą, siłą, odwagą i wytrwałością, abyś nie tylko stawił czoła swoim górom, ale abyś mógł je przenosić, przezwyciężać wszelkie wyzwania, zwyciężać w każdej bitwie. Wyznaj swoją wiarę we mnie, Twojego prawdziwego Boga Wszechmogącego i nadprzyrodzonego. Mów do mnie, pozwól mi usłyszeć Twój głos potwierdzający Twoją wiarę. Teraz powstań i napełnij swoje życie radością. Żyj słowami, które dziś czytasz i słyszysz. Są przeznaczone dla Ciebie. Zawsze miałem wobec Ciebie plany, nawet wtedy, gdy czułeś się opuszczony. Wiedz, że byłem bliżej niż kiedykolwiek, chroniąc Cię przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami, przed pułapkami zastawionymi przez ukrytych wrogów, przed przeciwnikami, którzy chcieli zniszczyć wspaniałe życie, które dla Ciebie przygotowałem. Decyzja o szukaniu mnie była Twoim zbawieniem. W najmroczniejszych chwilach przywracał wolę walki i życia. Z biegiem lat jego wiara pogłębiała się.
Nauczyłeś się, że spokój i zaufanie mojemu słowu są twoimi najlepszymi sprzymierzeńcami w próbach. Doceniam to, że zwracacie się do mnie w swoich potrzebach, wiedząc, że bardzo was kocham i jestem w stanie obficie zapewnić. Dlatego spodziewajcie się objawień tego, co ma nadejść. Otworzę dla ciebie nowe drzwi, prowadząc cię na ścieżki błogosławieństw. Podążajcie tymi ścieżkami z siłą, którą w was odnawiam. Od zarania stworzenia skrywałem tajemnice, które teraz są gotowe do ujawnienia, przygotowując cię na błogosławieństwa, które wkrótce się objawią. Jego wierność w najmniejszych sprawach nie pozostała niezauważona. Dlatego jestem gotowy powierzyć ci rzeczy większe. W chwilach potrzeby twoja wdzięczność świeciła jasno, torując drogę do życia wzbogaconego błogosławieństwami i darami, które wybrałem specjalnie dla ciebie. Zachowajcie pokorę i wierność i zawsze pamiętajcie o ścieżce, którą was prowadziłem. Kiedy wejdziesz do ziemi obiecanej, którą dla ciebie przygotowałem, pamiętaj, aby oddać mi całą chwałę i uwielbienie. Przygotuj się, bo wkrótce będziesz świadkiem przejawów mojej najwyższej miłości. Miłość, która zapewnia pełne bezpieczeństwo i świetlaną przyszłość pełną radości. Ta miłość okrywa cię i przemienia, chroni i czule cię trzyma. Miłość, która wybrała cię zanim zaczął się czas, która jest z tobą od pierwszego oddechu, kieruje twoimi krokami od dzieciństwa. Całkowicie zasługujecie na tę miłość i dzisiaj potwierdzam moje oddanie wam. Jeśli ktoś wątpi w twoją wartość, pamiętaj, że nikt nie może cię kochać tak mocno jak ja. Pragnę przemawiać do twojego serca i obficie błogosławić każdego ranka, gdy się budzisz. Moja miłość otacza cię, oferując boską ochronę. Ignoruj tych, którzy wątpią w twoją wartość i moje dary. Moja miłość rozciąga się, aby błogosławić tych, których kocham, w tym ciebie i twoją rodzinę, zarówno obecne, jak i przyszłe pokolenia, a także osoby starsze i tych, którzy wciąż na mnie patrzą. Módlcie się, nie przestawajcie prosić i ufajcie mojej miłości, gdy z niecierpliwością czekam na błogosławieństwo dla was i waszych bliskich.
Wyznaj swoją wiarę we mnie, odrzuć swoje troski i odpocznij w moim pokoju. Złóż swoje troski u moich stóp. Szukajcie najpierw mojego królestwa, a wszystkie piękne rzeczy, których pragnięcie, będą wasze. Nie będziesz chciał niczego. To jest prawdziwy dobrobyt. To jest moje błogosławieństwo dla ciebie każdego dnia. Powstańcie z wdzięcznością, powierzając swoje życie mojej opiece, gdyż tylko ja mogę was naprawdę wesprzeć. Zorganizuję rozwiązanie wielu wyzwań za pośrednictwem ludzi, których wyślę i okoliczności, które zaaranżuję. Pokładaj swą nadzieję jedynie we mnie. Kochaj mnie całym swoim sercem, umysłem, czasem i energią. Pozwól mi być pierwszą w Twoich planach i myślach. Spędzaj ze mną czas każdego ranka i wieczoru. Padnij na kolana i podziel się swoimi najgłębszymi obawami. Moje plany wobec Ciebie i Twojej rodziny są rozległe i wymagają Twojej mocnej wiary i wytrwałości. Twoja wiara jest gwarancją niewidzialnych błogosławieństw. Uwierz w nieograniczone możliwości mojej dobroci. Jeśli jest to zgodne z moją wolą, jeśli jest to dla Ciebie korzystne, moje słowo sprawi, że tak się stanie. Przyjmij te błogosławieństwa, poprowadzą Cię ku dobrobytowi. Chroń swoje serce i dbaj o swoją rodzinę. Miej wiarę i czekaj na większe cuda, które są w drodze. Dałem wam siłę i władzę, abyście przynosili moje błogosławieństwa. Proś o nie i wierz. Módlcie się o błogosławieństwa, których pragnięcie, zwłaszcza te, które przynoszą korzyść waszej rodzinie i przyjaciołom. Pomóż im zobaczyć, że jestem wspaniałym żywicielem i obrońcą. Zbawienie jest indywidualnym wyborem. Członkowie twojej rodziny mogą wybrać pójście ze mną na spacer, ale możesz być dla nich źródłem inspiracji. Pozostańcie wierni i módlcie się, a zobaczycie przemianę w swoim życiu. Ciche łzy, które wylewasz i zmęczenie w twoim sercu, usłysz teraz mój głos wyraźnie. Podejmij zdecydowaną decyzję, która głęboko zmieni twoje życie.
Zdecyduj się mnie szukać, uwierz we mnie i pozostań niezmienny. W twojej mocy jest podążać za mną i być mi posłusznym, a nie będzie to ciężarem. Ufaj, że nagrody za twoje posłuszeństwo będą obfite, przynosząc cierpliwość i pogodę ducha jako owoce twojej wiary. Jeśli przyjmiecie moje słowo i będziecie przestrzegać moich przykazań, nikt was nie zawstydzi. Zobaczysz, jak twoi wrogowie wycofują się, gdy będą świadkami mojej troski o ciebie. Położą kres oszczerstwom i kłamstwom. Moja obecność będzie cię chronić przed oszustwem dzień i noc. Dlatego usuń wszelkie wątpliwości ze swojego umysłu i skup się na moich przykazaniach, gdyż moje słowo wzmocni twoją duszę i przyniesie dobro twojemu ciału. Uwolnij się od stresu, niepokoju i wszystkich swoich lęków. Moja moc jest nieograniczona, moja miłość do ciebie jest nieporównywalna. W tym nowym rozdziale swojego życia uwolnisz się od udręk, które cię spotkały, a depresja nie będzie już cię przygnębiać. Raduję się, gdy widzę pokój i szczęście, które zaleją twoje życie. Zdziałam cuda dla ciebie, twoich finansów i twojej rodziny. Obejmij mój pokój, nie martw się, po prostu wierz i ufaj. Żadna siła nie jest w stanie zneutralizować mojej woli i mocy. Nie bój się choroby. Mam najwyższą moc. Wyciągnę rękę i uzdrowię cię. Planów, które dla ciebie przygotowałem, nie można zawieść. Jestem zdeterminowany, aby zobaczyć, jak zwyciężysz. Będę cię błogosławił i sprawię, że będziesz prosperować. Podejdź do mnie z pełnym zaufaniem, wyraź swoje potrzeby, bo wiesz, że nigdy cię nie zawiodę. Życzę ci szczęścia, gdy twoja dusza staje się silniejsza, a twoja wiedza o mnie pogłębia się. Jesteś moim dzieckiem i błogosławię cię nowym życiem, pełnym trwałego szczęścia i pokoju oraz wiarą tak silną, że pozwoli ci bez lęku stawić czoła każdemu wyzwaniu.
W chwilach walki, gdy niepokój próbuje cię ogarnąć, zatrzymaj się i pamiętaj o tym zapewnieniu. Kocham cię, zawsze jestem gotowy zaszczepić w tobie pokój, radość i zachętę. Chociaż dni mijają i okoliczności się zmieniają, moja miłość do ciebie pozostaje niezmienna. Będę nadal do was mówił, ofiarowując moje nieskończone miłosierdzie i łaskę. Dlatego zawsze idźcie z ufnością, zachowując nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach. Wewnętrzny ogień, który w tobie rozpaliłem, nie zgaśnie nawet najsilniejszy wiatr. Płomień twojej miłości do mnie będzie z czasem coraz silniejszy. Poczuj się bezpiecznie w głębokiej miłości, jaką cię darzę. Zobacz, jak przychodzę każdego dnia, aby dzielić się cudami, które dla ciebie przygotowałem. Przyjmij wdzięczność. To jest klucz do odblokowania jeszcze większej liczby błogosławieństw, którymi obdarzam cię obfitą miłością.